Cześć, jestem Damian.
Cześć, jestem Dominik.
Znajdujemy się w salonie Biker Budzyk, gdzie prezentujemy Wam kolejne rowery, które posiadamy aktualnie w Biker Budzyk.
Tak jest. Dzisiaj mamy dla Was do zaprezentowania Onilus Muranus 3.0 za cenę 2399 zł.
Czyli 2400 bez złotówki.
Dokładnie tak. Mamy tutaj rower typu MTB, ale bardziej do rekreacji.
Tak, z moich segmentów to jest rower górski rekreacyjny. Co o tym świadczy, no to geometria, osprzęt i cały charakter tego roweru. Mamy mostek mocno uniesiony na plus.
Już fabrycznie.
Fabrycznie to nie jest nasz wymysł. Nawet siodełko ma jakby więcej materiału, jest dosyć wygodne.
Trochę inna geometria ramy jest bardziej, także jest wysoko dosyć główka.
Tak. Główka sterowa jest uniesiona dosyć wysoko. Osprzętowo z tyłu mamy Alivio 9.
To jest 3x9.
3 razy 9, czyli no dalej to jest trójka, co też świadczy o tym, że jest to rower pod rekreację.
Tak, to żebyśmy dobrali sobie.
No i założone hamulce, na szczęście już hydrauliczne, tarczowe, także nie ma tutaj wielkich zbędnych oszczędności.
Tak, mamy tutaj Shimano MT200. Właśnie w tym przedziale cenowym u niektórych producentów pojawiają się nie Shimano lub też nawet czasami zdarzają się, że po prostu nawet nie hydrauliczne, ale to bardzo rzadko. Natomiast no fajnie, że są to Shimano hamulce.
Coraz więcej producentów decyduje się na ogumienie CST.
Tak, CST.
Guma, która no w miarę jest wytrzymała.
Nie, ona jest bardzo fajna ta guma, miałem okazję na niej jeździć i no bardzo fajnie te opony się sprawdzają. Bardzo fajnie trzymają w zakrętach. Jak widać, ten bieżnik, on jest bardzo gęsty i on jest też, ten klocek boczny, wyprowadzony na zewnątrz, gdzie może fajnie trzymać się bocznie, nie?
Jak w większości rowerów górskich, rekreacyjnych, jest to opona, która nie tworzy wielkich problemów na asfalcie, wielkich oporów toczenia, ale jak chcemy wjechać w teren i złożyć się w zakręt, też nam nie pojedzie w siną dal,
Dokładnie. Tak jest. Tak.
tylko nas bezpiecznie w tym zakręcie poprowadzi.
Zauważ, że z tyłu opona została założona odwrotnie do kierunku, jakim powinna. Czasami tak się stosowało, żeby bieżnik lepiej...
Znaczy, ona jest wtedy napędową oponą.
Nie, bo się generalnie nie Stosuje teraz, że przekłada się opony odwrotnie do kierunku, jakim powinny być założone. No ale tutaj zastosowano.
A nie jest to jak w Schwalbe, że masz front, rear i kierunek jazdy? A może i tak być.
Wiesz co, miałem CST i nie było tam czegoś takiego. Także no to zależy wszystko od producenta, tak samo od upodobań klienta. No tutaj ten klocek będzie po prostu z tyłu bardziej się wgryzał.
No to czyli jest oponą bardziej napędową.
Lepiej. No. Dokładnie.
Czyli jeżeli zauważycie przy zakupie Onilusa Muranusa, akurat tej wersji 3.0, że z tyłu opona jest założona odwrotnie, no to nie podśmiewywujcie się z sprzedawcy, ani też nie róbcie tam zadymy. Tak ma być.
Tak.
Tak producent to zrobił i to jest poprawnie.
Dokładnie. Mamy tutaj amortyzator z SR Suntoura XCT 30. Jest to amortyzator sprężynowy, natomiast jest blokada amortyzatora na goleni prawej.
Blokada ręczna.
Tak, blokada ręczna.
Widelec ma też wstępną regulację twardości, także możemy go sobie utwardzić lub zwiększyć, żeby się odpowiednio uginał lub nie uginał się za bardzo.
Tutaj. Dokładnie. Tak. Komponenty są to od Onilusa, są to komponenty aluminiowe. Siodło tak samo od Onilusa, także
Tak, brandowane Onilusem. Wiesz co, to jest Montegrappa, czyli już kiedyś omawialiśmy, że to są dosyć wygodne siedzenia włoskie.
tak. Koła to są 29 cali i co fajne, nie zdarzające się w tej półce cenowej, mamy kapslowane obręcze.
Tak.
Także no one nam...
Piasta przód i tu jest Shimanowska, tam podejrzewam, że to jest jakaś TX505, nie widzę stąd, ale tak mi się wydaje. Weź tam pokręć.
No, nie ma napisane w sumie.
Co, Eno Shimano? A ja tu mam TX505.
A ja nie mam z przodu. No, czyli...
Także no, w tej półce jest przyzwoicie.
Tak, ale fajnie, że są obręcze kapslowane, co nie?
Piasty mogli dać jakiekolwiek aluminiowe, dali Shimano i fajnie.
I fajnie, markowe.
Jeżeli chodzi o ramę, ma sloty do montażu podpórek, nie podpórki. To jest ciekawe rozwiązanie, bo możemy tu założyć i podpórkę 40 wewnątrz lub 18 lub 18 na zewnątrz.
Z zewnątrz. Z zewnątrz. To ciekawe jest.
Także do nas należy decyzja, jaką podpórkę wolimy sobie tutaj zastosować, z jakim montażem.
Dokładnie.
I rama pod to i pod to jest przystosowana. Nie widzę tutaj za to slotów bocznych do montażu bagażnika. Nie ma ich.
Może producent po prostu nie nie przeznaczył tego roweru jako gdzieś tam na dłuższe wyprawy, tak? Znaczy na dłuższe wyprawy, po prostu żeby coś tam załadować na niego.
I tak i nie, bo na środku mamy tutaj otwór, gdzie możemy zastosować adapter do bagażnika i tu go przymontować, bo sloty na dole w ramie już są.
Tak, ale to... Mhm, tak, tak. Na dole są. To może i tak poszedł, żeby nie osłabiać ramy w ten sposób, a...
A kiedyś pokażemy Wam też fajny mek, jest obejma, która ma wejścia z dołu do bagażnika, sloty.
O.
Czyli obejma, która jednocześnie jest obejmą do sztycy siedzenia i miejscem montażu bagażnika, jeżeli rama nie ma miejsca na, potocznie mówiąc, druty bagażnika.
Mhm. Nie jest przystosowana. Tak jest. No to fajnie.
Można? Można.
To fajnie.
Także też to Wam kiedyś pokażemy, jak będziemy akcesoria omawiać w Biker Budzyk.
Mhm. Rower ma poprowadzone linki na zewnątrz ramy. Jednym może się to podobać, drugim nie. Myślę, że to bardziej rozwiązanie technologiczne. Chodzi o, żeby po prostu ten rower też, no wiadomo, nie osłabiać ramy.
Znaczy Onilus jest to młoda marka i co roku te rowery są coraz lepsze.
Tak.
No umówmy się, taki Giant Unibike to już są starzy wyjadacze.
Dokładnie.
Unibike ma z 30 lat już jest na rynku.
No to jest kawał czasu.
Onilus jest 5, także jeśli byśmy mieli porównać te dwie marki, którymi handlujemy, to Onilus robi dobre ruchy, ale jeszcze nie jest to poziom Unibike'a, czy tym bardziej sportowych rowerów Gianta, no bo oni tam w zasadzie nie aspirują, bardziej się kierują w tą półkę, w ten przedział odbiorców bardziej rekreacyjnych, nawet jeżeli rower ma być o charakterze sportowym.
Ten poziom. Mhm. Dokładnie.
No i to w zasadzie ja uważam, że takich rowerzystów przynajmniej w Polsce jest najwięcej, a takich mocno wkręconych to jest 1 na 10.
Nie, no tak. Dokładnie, tak, to prawda. No, nie każdy tam będzie chciał się ścigać, czy jakoś, kurde, nie wiadomo jak uprawiać, tak, te kolarstwo.
Ale z technicznego punktu widzenia
Fajnie rower skonfigurowany i fajnie zrobiony.
mamy korbę shimanowską, suport na łożysku maszynowym,
Mamy kapslowane obręcze.
mamy kapslowane obręcze, mamy kasetę dziewiątkę, mamy przerzutkę Alivio, czyli nie ma żadnych tutaj miksów, mimo że Shimano praktycznie na rynku jest teraz tyle, co kot napłakał, to tutaj mamy całą konfigurację Shimano.
Ciężko dostępne, dokładnie.
Nie ma jakichś tam Sunrace'y, microshiftów. Ja nie mówię, że to są złe
Tylko po prostu nie ma mieszania grup.
komponenty, tylko jeżeli źle wymieszamy w tym bigosie, czasami jeden komponent typu manetka nie gada dobrze z przerzutką, I ciężko jest to potem wyregulować tak na cito.
Tak, i klient się później wkurza, że się kupiło na przykład tam za 3000, 2500 rower, a to po prostu nie działa i musi nowy rower oddać na serwis, żeby to wyregulować.
Ostatnio mi się żalił facet, nie powiem jakiej marki oczywiście, ale kupił jedną markę rowerów, dosyć popularną, gdzie było nawalone microshifta, zupełnie nie grało to ze sobą. No i poszedł do faceta do sklepu, gdzie to kupił. Mówię, panie, no weź mi pan to wyreguluj, to się po prostu jeździć nie da. Gościu grzebał przy tym godzinę, rozłożył ręce, panie, to lepiej nie będzie. <laughs>
No właśnie, to też podejście firmy do klienta.
Lepiej nie będzie. No. Ja mówię, a to po co kupiłeś taki rower? Wiesz co, bo on jest dosyć lekki, był dosyć tani. Mówię, no to teraz będziesz go mógł dosyć łatwo przenosić po garażu z miejsca na miejsce, bo sobie nim nie pojeździsz na tej konfiguracji.
No tak, albo pojeździ, będzie się wkurzał i w pewnym momencie...
Nie, te przerzutki, wiesz, żyły własnym życiem, także to tam.
Tak. W zasadzie tam single speeda lepiej było wstawić.
No jeśli chodzi o Onilusa, tak jak już wcześniej mówiliśmy, jest to marka, która jest u nas od 2 lat.
Mhm.
Sprzedaje się bardzo dobrze, nie mam skarg, nie mam żali od klientów, że coś jest nie halo. I tak jak już na pozycji samego montażu tego roweru na sklepie, widzimy, że jest to zmontowane jak trzeba, tam montownia, dajemy szeroki ukłon, że jest dobrze, jest to dobrze zmontowane. Nie musimy tej marki specjalnie poprawiać, bo nie ukrywam, że mieliśmy kilka marek w swojej karierze, gdzie rower, żeby dobrze od nas wyjechał zmontowany, to trzeba było go prawie rozebrać na części, złożyć jeszcze raz i dopiero wydać.
Tak. To niestety jest, to nie fajne jest, że
No, my już wcześniej omawialiśmy Muranusa 4.0, z tego co pamiętam. Jest to po prostu rozwinięcie trójki.
możliwe.
Trójka, znaczy czwórka ma napęd, z tego co pamiętam, dziesiątkę. Jest na deorce w pełni, również z korbą. Łączy je rama, także
Tak. Rama to jest taka sama i zmienia się kąt.
patrząc na ceny, jakie się teraz kształtują na rowery, no to 2400 za ten rower.
Myślę, że 2400 zł to jest dobra cena, bardzo dobra.
No może mu jedynie z naszej oferty podskoczyć na chwilę obecną Unibike Shadow, który jest najlepszym rowerem według mnie do 2,5 tysiąca w ogóle,
Ale jeśli będzie. Mhm.
a kosztuje raptem 2250, a zamyka mi tą listę 2,5. No ale Muranus ma tą przewagę, że on tutaj jeszcze stoi.
No właśnie.
A ostatniego Shadowa sprzedaliśmy jakiś czas temu. Także <laughs> i wiem, że Unibike już ich chyba Może będzie je robił choć raz w tym roku, ale nie jestem pewny, czy w ogóle.
No ciężko jest z dostępnością rowerów. No ale to wszystko zależy od komponentów, czy one będą.
Nie, nie, to wiesz, jak Unibike napisał, że będzie robił, no to znaczy, że oni dostają, mają komponenty już nagrane na ten termin mniej więcej.
A, okej.
To jest tam wszystko już dosyć dopieszczone. Tam czasami jest, że coś się spóźni 2-3 tygodnie. No to mamy chwilę posłuchy, ale te rowery prędzej czy później się w Unibike'u pojawią. Nie będzie tak, że nie będzie ich w ogóle. Wiem, że na 27,5 jeszcze mają być robione.
No ciekawa alternatywa.
No ale wracając do Onilusa, Onilus montuje też nie te ilości, jakie byśmy sobie życzyli,
No wiadomo.
ale bardzo fajnie mi się zazębia, że kończy mi się Unibike, pojawia się Onilus i ciągle coś w tym sklepie mam do zaprezentowania.
Jest. Tak. Także pokrótce wam omówiliśmy ten rower. Jeśli macie Onilusa, podzielcie się opinią na temat tego roweru. Nie tylko jeśli Muranusa lub inną po prostu. Z chęcią wysłuchamy. No i cóż.
A jeżeli szukacie wygodnego roweru do jazdy rekreacyjnej,
Sportowy, rekreacyjny, coś takiego.
w zasadzie ja wiem, że my mówimy to wszystko prawie to samo o wszystkich rowerach do 5000, no ale tak jest. W zasadzie wszystkie te rowery są rekreacyjne i służą do jazdy rekreacyjnej.
Ale każdy rower się troszeczkę Tak jest.
Różnica polega na jakości osprzętu.
Ramie, czasami gwarancji.
Tak, tak.
Nie wiem, no kurde, na przykład ten rower ma kapsulowane obręcze, gdzie na przykład w innej marce nie dostaniemy tego, a na przykład wiemy, że będziemy jeździć dużo, chcemy, żeby nam wystarczył ten rower na długo, będziemy jeździć na przykład rekreacyjnie, ale po prostu po cięższych, że tak powiedzmy, ścieżkach, tak, no załóżmy, no i
No to jest na pewno duży plus. Albo mamy ścieżkę rowerową, gdzie co chwilę są wyjazdy z posesji, wysokie krawężniki.
no tak. No jednak to wydłuża żywotność takiej obręczy i na pewno i wpływa też na sztywność, tak?
<laughs> Tak, usztywnia i chroni przed wyrwaniem szprychy, żeby nie skasować
Tak. Dokładnie. Nypla. Nypla, tak.
sobie w ten sposób obręczy.
Tak. Także dziękujemy za obejrzenie tego odcinka i będziemy nagrywać dla Was kolejne.
Tak jest, także zapraszamy. Cześć.
Cześć.